Sobie stronę internetową, jeżeli nie ma oczywiście, może przyjść zero, nie mam nic, mam tylko swoją firmę. Dostaję stronę internetową, jeżeli chce, jeżeli ma taki potencjał. Zakładamy sklep internetowy za darmo. Eee, zakładamy pierwszą kampanię reklamową w Google AdWords, przepraszam, w Google. E, to oznacza, to jest kampania linków sponsorowanych, jedna teraz z najbardziej efektywnych form reklamy i dajemy na to dwieście pięćdziesiąt złotych na start. To oznacza, że średnio można e, pozyskać za te dwieście pięćdziesiąt złotych kilkaset osób na stronie, to są potencjalni klienci. Oprócz tego jeszcze dodatkowo zakładamy coś, co się nazywa wizytówka na mapach. Ta wizytówka na mapach to jest taka pineska, która mówi, ok, światu, ja jestem w tym miejscu, to jest moja firma.
Lokalizuje dany podmiot.
Dokładnie. To jest więcej, bo te wizytówki, one działają w ten sposób, że jeżeli ktoś w Koszalinie szuka koszalińskiej firmy, to te koszalińskie firmy, które mają wizytówkę, są na samej górze w wynikach wyszukiwania Google.
Dookoła, tak? Możemy ustalić taki obszar, że taki obszar, że pan przyjdzie klient.
Dokładnie.
Możemy, znaczy możemy to ustalać, jeżeli pan na przykład po całej Polsce może się przemieszczać, to możemy
Tutaj No może być tak i tak, a nie może być tak i tak?
Oczywiście tu mogą przyjść i wielkie firmy, tylko że najczęściej wielkie firmy mają już internet, a my próbujemy e, zaktywizować małe firmy, jednoosobowe działalności, dwuosobowe, rodzinne firmy, które jeszcze w jakiś sposób nie korzystają z internetu, bo na przykład miały blokadę e, technologiczną czy wiedzy.
Już zainwestowały w tego typu historię. Mhm. Mhm.
Próbujemy przełamać stereotyp, który mówi, że internet to jest skomplikowana rzecz. Nie, tu w czterdzieści minut można założyć stronę internetową, sklep internetowy, e, kampanię linków sponsorowanych e, i, i wyjść tutaj z pakietem pełnym, pełnym profesjonalnym pakietem za darmo. Oczywiście za pół, to jest oczywiście da, za darmo na pół roku, bez żadnych zobowiązań. E, później, no, jeżeli ktoś się zdecyduje, to oczywiście musi dalej sobie sam już finansować stronę internetową.
Naturalne.
A cała ta akcja Internetowa Rewolucja została rozpoczęta z powodu wyników badania, które zostało przeprowadzone przez S M G K R C, w którym wynika, że ponad połowa polskich firm nie ma nawet strony internetowej, nie korzysta z internetu w celach biznesowych. Mimo że jako prywatne osoby korzystają z internetu, ci przedsiębiorcy. I yy, co więcej, co gorsza, większość tych firm wcale twierdzi, że nie potrzebuje strony internetowej. To jest też ciekawe, w małych miastach, czy mniejszych miastach przychodzą dużo bardziej konkretne osoby niż tych dużych.
W dużych miastach było tak, przychodziło tysiąc pięćset osób. Kręcili się, kręcili, ee, nic z tego nie wynikało. Zakładamy, a, a myśmy zakładali, zakładamy tyle samo.
Być może wynika to z dużego rozproszenia biznesu na, na,
Zakładamy tyle samo kont na, w takim małym mieście yy, niż w takim Poznaniu. Znaczy porównując do takiego Poznania. Tu przychodzą osoby, które mówią tak: dzień dobry, ja nie mam strony, ja chcę stronę, ja chcę wizytówkę, ja chcę konto AdWords.
mhm, z konkretnymi oczekiwaniami.
Ym, konkretnie ja mam taki biznes, ja chcę to. I wychodzi tutaj z pakietem do widzenia. Eee, dlatego myśmy myśleli, że może będzie lżej na nas. Wcale nie jest lżej.